Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Na początku przypomnę, że i dzisiaj mamy dwunastego października, co znaczy, że za tydzień, czyli dziewiętnastego października, dojdzie już do premiery kolejnego dodatku mapowego do Euro Truck Simulator dwa, czyli dodatku West Balkans. Z tego powodu oczywiście S C S Software jeszcze przygotowuje w sumie wszystko na premierę tego dodatku, dlatego już dzisiaj została wydana aktualizacja jeden kropka czterdzieści osiem kropka pięć, także testy Open Beta już się zakończyły, możecie ją wyłączyć i normalnie zaktualizować grę do tej najnowszej wersji. Jeśli natomiast nie braliście udziału w tej becie, no to powinniście dostać normalną aktualizację, która no podniesie wam oczywiście wersję gry do tej najnowszej, do tej nowej połówki, ja to tak nazywam. Ewentualnie jeśli ktoś chce zostać na jakiejś starszej wersji, no to wiadomo, że przy zakładce beta jest tam kilka wersji do wyboru, także tam można sobie wybrać odpowiednią. Jest tam zwykła wersja jeden kropka czterdzieści osiem, także tam można sobie ją wybrać, zostać na tej starej wersji i na przykład grać na modach. Także na początku skupimy się na tym update'cie, potem przejdziemy jeszcze do pewnych informacji związanych już stricte z West Balkans. Natomiast co takiego dodaje ta nasza nowa połóweczka? Jak wiemy z bety doszły tutaj pewne zmiany w miejscowościach we Włoszech, dokładnie w Anconie i w Bari, gdzie wprowadzono port i już są pewne połączenia. Na chwilę obecną mamy na pewno połączenie z jednego i z drugiego miasta do Triestu, czyli nowej miejscowości, która znajduje się też we Włoszech, ale tutaj nie trzeba już posiadać dodatku Italia, jak chociażby przy Anconie i Bari, bo ta miejscowość znajduje się na podstawce Włoch. Sami w sumie widzieliście, że wręcz trochę ta miejscowość najechała na Słowenię, byleby się zmieściła w granicach lądowych. I oczywiście oprócz tego dostosowano samą mapę i samą grę do premiery tego dodatku. Jednak jak się okazuje, to nie koniec nowości, ponieważ pojawiły się pewne takie dodatkowe nowości, zmiany, pewne nowe funkcje, które mają poprawić pewne aspekty, przynajmniej techniczne. Bo jak się okazuje, nie testowano tego w Open Becie, ale już na tej najnowszej wersji jeden kropka czterdzieści osiem kropka pięć, czyli tej, która została teraz oficjalnie wydana, wprowadzono szybsze czasy ładowania, więc gra powinna się szybciej ładować, jak i ogranicznik liczby klatek na sekundę, który jak dobrze rozumiem jest stały, nie ma go w ustawieniach, ale dlaczego tak jest? To może przede wszystkim teraz przytoczę to, co S C Software ma do powiedzenia. To jednak nie wszystko, ponieważ w tym wydaniu pojawią się pewne zmiany, które pierwotnie nie były częścią otwartej bety jeden kropka czterdzieści osiem kropka pięć, w tym fakt, że American Truck Simulator również otrzyma aktualizację jeden kropka czterdzieści osiem kropka pięć jeszcze w tym miesiącu. Dzieje się tak, ponieważ wprowadzamy dwie nowe zmiany, z których naszym zdaniem skorzystają gracze. Są to szybsze czasy ładowania i ograniczenie liczby klatek na sekundę. Także jak dodatkowo też usłyszeliście, A T S też otrzyma tą połówkę, Ma to pojawić się jeszcze w tym miesiącu, możliwe, że za jakiś niedługi czas, może po Bałkanach, może jeszcze przed. W każdym razie przede wszystkim po to, żeby otrzymać te dwie nowe funkcje, żeby tam też najwidoczniej to przetestować, żeby zapewne też być lepiej przygotowanym na jeden kropka czterdzieści dziewięć, no to już mówimy w kontekście przyszłego pewnie miesiąca, czy ciut później. Natomiast ta połówka również ma trafić do A T S a i tam zapewne też trafią te dwie nowości, które teraz się pojawiły w E T S-ie, natomiast o co z nimi dokładnie chodzi? Na początku też szybsze czasy ładowania, czyli szybkie ładowanie gry. Po aktualizacji ponowne buforowanie i aktualizowanie danych nawigacyjnych zajmowało naszym tytułom trochę czasu. Niedawno udało nam się zoptymalizować te dane i znacznie przyspieszyć ten proces. Dzięki tej aktualizacji proces ładowania jest około sześć razy szybszy. Obejmuje to również czas ładowania katalogu firmowego, który jest ładowany przy każdym uruchomieniu gry, czyli dwadzieścia trzy razy szybciej niż w poprzednich wersjach. Mamy nadzieję, że ta niewielka zmiana jakości życia przypadnie Wam do gustu. Także teoretycznie tutaj coś się poprawiło, jeśli chodzi o ładowanie. Sam co prawda odpaliłem grę, chciałem zobaczyć te nowości, ale ciężko mi to ocenić, ponieważ jeszcze nie grałem aż tyle na swoim nowym sprzęcie, jakby ktoś nie wiedział, niedawno zmieniałem. No i mam jednak bardzo szybki dysk M dwa, więc tutaj nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy na przykład gra, czy profil mi się ładował szybko z tego względu, że właśnie mam ten dysk, czy może przez tą zmianę. Ciężko mi to porównać, także czekam na waszą opinię, jak to u was działa, bo w przypadku na przykład ładowania samej gry po odpaleniu nadal mam coś takiego, że gra mi się tak jakby zawiesza, tak jakby się frizuje na jakieś pięć do dziesięciu sekund, może więcej. Coś takiego miałem też na starym pececie, teraz to może szybciej chodzi, ale nadal mam taką dziwną zawiechę. Nie wiem jak u was. Jeśli chodzi o profil, no to profil bez modów załadował się bardzo szybko, no ale tak jak mówię, nie wiem, czy to ze względu na mój dysk, czy raczej na tą zmianę. Y, przynajmniej wielkiej różnicy nie zauważyłem, a nie pamiętam jak to było jeszcze na becie. Także tutaj przede wszystkim pytanie do was, jak to u was działa, czy jest faktycznie lepiej, czy nie widzicie żadnej różnicy, bo według S C S Software sam proces ładowania jest około sześć razy szybszy, jak również chyba samo uruchomienie gry jest niby dwadzieścia trzy razy szybsze, y, czy coś w ten deseń. W razie czego post napisał Alex, no to nie wiadomo, o co mu chodzi, w-, więc tutaj pytanie do was, czy faktycznie zauważyliście jakieś zmiany i pamiętajcie, że te dwie nowości są już na tej głównej wersji, więc na Open Becie czegoś takiego nie ma, są na tej nowej aktualizacji, pełnoprawnej. Natomiast druga nowość to ogranicznik liczby klatek na sekundę, który jak się okazuje, no nie jest chyba taką funkcją w grze, w ustawieniach, że można sobie ją włączyć czy wyłączyć, co myślałem, że o to chodzi. Natomiast chodzi o taki, wydaje mi się, kaganiec nałożony już, który ma zapobiegać tam pewnym działaniom, ale sami usłyszycie, o co chodzi. Była to funkcja, o którą bardzo prosiła nasza społeczność. Ogranicznik ten jest przeznaczony głównie dla osób z mocniejszymi procesorami graficznymi. Zgłaszano, że gdy zaltabowano grę, G P U działało na sto procent, ponieważ wciąż próbował renderować maksymalną możliwą liczbę klatek. Z tego powodu wprowadziliśmy ograniczenie do trzystu klatek na sekundę, aby ograniczyć wykorzystanie G P U, a jednocześnie nie ograniczać większości monitorów. Choć jest to wciąż nieco eksperymentalne rozwiązanie, z niecierpliwością czekamy na wasze opinie. No i faktycznie było tak, że jak saltabowano grę, no to karta była mocniej wykorzystywana niż podczas samej jazdy. Aczkolwiek dziwi mnie to, że oni coś takiego dopiero teraz wprowadzają i szczerze powiedziawszy uważam, że rozwiązanie powinno być trochę inne, a nie nałożenie takiego kagańca, który jest chyba cały czas. No zastanawia mnie, co z osobami, które miały takie super mega pecety, które no teraz nie będą chyba mogły wyciągnąć więcej niż tych trzystu klatek, aczkolwiek nie testowałem jeszcze tego, nie wiem, jak to do końca działa w praktyce. Jeśli jednak poprawi to faktycznie, o czym tutaj mówią, że już altabując grę nie będzie wykorzystywania w pełni karty, jak to było przez ten no w sumie bardzo długi czas, no to okej, ale myślę, że jednak rozwiązanie nadal powinno chyba inaczej wyglądać. No zobaczymy, co takiego przyszykują już na pełne zmiany w silniku gry, bo one niby też nadchodzą, może coś będzie na jeden kropka czterdzieści dziewięć, a skoro decydują się też dodać tą połówkę na A T S a, może oznacza to, że będą chcieli tam też to przetestować, też to przygotować i może być gotowi i lepsi na jeden kropka czterdzieści dziewięć. Zobaczymy. W każdym razie do E T S a ta połówka już jest dostępna, można ją pobrać, można oczywiście zobaczyć te wszystkie nowości na mapie, samą mapę też, jak i oczywiście te techniczne nowe zmiany, które dopiero teraz doszły po Open Becie. Natomiast tyle jeśli chodzi o tą pierwszą informację. Teraz przechodzimy głównie do Bałkan, no i tutaj dostaliśmy post na temat oczywiście specjalnych transportów, a dokładniej trasy z dodatku Special Transport, które oczywiście zostaną wprowadzone na tereny dodatku West Balkans. Także ta informacja dotyczy osób, które oczywiście zakupią Bałkany, jak i również mają lub też będą posiadać dodatek Special Transport. To była też formalność zawsze przed premierą, też pojawiały się takie posty, czy to w E T S-ie, czy w A T S-ie o tym, jakie tutaj trasy będą dostępne. No i w przypadku Bałkan dostaniemy tu pięć tras, z czego aż dwie będą na Serbii, także dosyć ciekawa sprawa. Natomiast dokładne trasy to będzie tak, z Kragujevac do Nowego Sadu, z Belgradu do Kragujevac, z miasta Koper do miasta Nowe Mesto, z Zenicy do Karakaj, jak i ze Skopje do Bitoli. Także jak słychać czy widać, no to dwie pierwsze trasy, Kragujevac, Nowy Sad, Belgrad, Kragujevac, no to mówimy tu o terenach Serbii. Natomiast trzecia trasa, Koper, Nowe Mesto, no to tereny Słowenii. Zenica, Karakaj, tereny Bośni i Hercegowiny, to według mnie zapowiada się chyba najciekawsza trasa. Przynajmniej tak to wygląda, patrząc na oficjalną mapę tego dodatku. No i ostatnia piąta trasa, Skopje, Bitola, no to tereny Macedonii. I można powiedzieć, że z jednego miasta do drugiego i w sumie tyle, bo tylko tyle niestety będzie w Macedonii, no trochę żal. I tyle jeśli chodzi o ten temat, także pięć tych tras z dodatku Special Transport pojawi się na terenach dodatku West Balkans. I na sam koniec powrócimy jeszcze do osiągnięć, bo jak się okazuje tylko te pięć najwidoczniej będzie.
Nawet wystarczająca liczba, a powracamy dlatego, że dostały już swoje grafiki, dostały też swoje opisy oficjalne, co prawda na ten moment jeszcze oficjalnie są po angielsku, ale wkrótce zostaną przetłumaczone, jednak ja na potrzeby filmu wam przedstawię to po polsku. No i na początku pierwsze osiągnięcie, droga do Adriatyku. Standardowe osiągnięcie, chodzi w nim o to, żeby odkryć wszystkie miasta w tym dodatku. Także lista wynosi już trzydzieści, także tyle będzie trzeba odwiedzić. Oprócz tego też w sumie jeden standard się powoli pojawia, bo jest też osiągnięcie Wielki Poszukiwacz Przygód, w którym chodzi o to, żeby odkryć i tak jakby zaliczyć, obejrzeć wszystkie te przerywniki filmowe, które znajdują się na Bałkanach. Jak się nie mylę, to liczba chyba coś koło czternastu, piętnastu, coś takiego. I co ciekawe, na ukrytych terenach, jak chociażby w mieście Koper był przerywnik filmowy, jak się go użyło, miasta nie zaliczały się, bo chyba nie było jak, przynajmniej nie zauważyłem, żeby się dało, ale takie przerywniki już tutaj nabijało. I to jeszcze było zanim pojawiły się już tutaj grafiki i opisy, także no ciekawa sprawa. Następne osiągnięcie przez serpentyny. Należy wykonać perfekcyjną dostawę bez uszkodzeń, bez kar, na czas pomiędzy Prisztiną a miastem Bijelo Polje. Czwarte osiągnięcie, wakacyjna linia brzegowa. Chodzi w nim o to, żeby zrealizować trzy dostawy wzdłuż wybrzeża w następującej kolejności: Rijeka, Zadar, Split, Niksic. I ostatnie osiągnięcie, jechać na camping. Trzeba dostarczyć następujące ładunki, aby kończyć łańcuch produkcyjny w tej kolejności. Z terminalu boksytowego bierzemy rudę, jedziemy do fabryki aluminium, gdzie zabieramy wlewki aluminium, potem następnie do firmy Betunia, żeby zabrać okablowanie elektryczne. Jedziemy do fabryki światła Mefa, skąd zabieramy elektronikę, następnie do fabryki samochodów Larus, żeby zabrać przyczepy kempingowe. No i taki łańcuch mamy ukończyć. Ciekawe to osiągnięcie, ciekawy też pomysł. Mam nadzieję, że w praktyce będziemy mogli sobie to jakoś ogarnąć, może na jakichś live'ach, może na jakichś filmach. To wam pokażę, o co w tym wszystkim chodzi. No i to tyle, jeśli chodzi o te wszystkie informacje. Powoli zaczyna się weekend, więc zapewne też pierwsze materiały od innych osób będą pojawiały się z Bałkan. No i jeszcze raz przypomnę, że to już za tydzień dziewiętnastego października dojdzie do oficjalnej premiery dodatku West Balkans. Przypomnę dodatkowo też dla graczy A T S-a, że połóweczka też do was za niedługo trafi, ma być jeszcze w tym miesiącu, a tam między innymi ma pojawić się ulepszony czas ładowania czy coś w tym stylu, gra będzie szybciej się ładować, jak i ogranicznik liczby klatek na sekundę, który ma zapobiegać wykorzystaniu stu procent G P U w momencie, jak na przykład saltabujemy grę. Jak to w praktyce wyjdzie, no to wiadomo, każdy doświadczy to na własnej skórze, jak już zaktualizuje tą grę do najnowszej wersji jeden kropka czterdzieści osiem kropka pięć. Natomiast jeśli chodzi o ten cały materiał, to tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!